Szejk my friend, szejk your friend. Witamy Państwa. Małgorzata Przedpełska-Bieniek, Andrzej Rewak i Antoni Mielniczuk. Dziś więcej o Dubaju. Dubaj to miasto i emirat, no i nazwa powtarzana ostatnio wielokrotnie co dzień, bo Expo. Mieszkają tam tysiące Polaków, szukając i wypracowując swoje marzenia. Jak kto ma szczęście, umiejętności i kontakty i znajdzie pracę. Jak się wydaje, rola Dubaju troszkę się zmienia. COVID wygnał tysiące obcokrajowców, mieszkańców, biznes słabiej się kręci, a poza tym sąsiad Arabia Saudyjska ogłosił, że interesy z sektorem rządowym Arabii, to jest około 80-90% interesów w ogóle, mogą robić tylko firmy, które swoje główne lub regionalne biuro będą miały na terenie Arabii. W Dubaju zrobiło się strasznie. Żegnajcie biura koncernów zdalnie robiących interesy z Arabią. Arabia jest najpoważniejszym rynkiem w regionie, nieporównywalnym z innymi, a jej potęga to połowa wszystkich państw Zatoki. Chcecie u nas zarabiać? Przenieście biura do nas, wynajmijcie mieszkania i domy. Takie hasło wystosowali rządzący Arabią. Oczywiście biur jest dostatek i jeden metr kwadratowy kosztuje coś koło 40 złotych. I jest oczywiście cała nowa luksusowa dzielnica z domami, basenami, ogrodami itd., itd. Wróćmy jednak do Dubaju. Bartek Znojek mieszka tam od lat, zna i obserwuje miasto oraz jego mieszkańców.
Magia Dubaju działa na wszystkich, nie tylko na Polaków. Wiadomo, że tradycyjnie nacje, które są tutaj dużo bardziej zakotwiczone, to są nacje takie jak chociażby subkontynent indyjski, a również z Europy Zachodniej, no to Wielka Brytania, która ma bardzo, bardzo silne relacje historyczne z regionem. Ale to nie oznacza, że nie można zrobić biznesu. Najistotniejsze jest to, co zawsze. Dobry produkt bądź usługa, odpowiednia cena i tutaj od razu mówię, że nie zawsze te marże, które można tutaj osiągnąć w regionie, są tak zatrważająco wysokie. I odpowiednie kontakty, odpowiednie wejście na rynek. Jest kilka firm z moich obserwacji, które doskonale zrozumiały ten problem, bądź miały produkt na tyle ciekawy, że zostały jak gdyby przez lokalne firmy przyciągnięte.
Nie będę tutaj może rzucał nazwami firm, ale są to takie firmy generalnie z zastosowań trochę bardziej zaawansowanych, automatyka domowa, różnego rodzaju oświetlenia, a są również usługi, jakieś specyficzne usługi architektoniczne, bądź bardziej szczegółowe, bądź bardziej zaawansowane doradztwo.
Czy rozmówcami w takich sprawach biznesowych są Europejczycy na usługach mieszkańców Emiratów Arabskich, czy też są to mieszkańcy Emiratów Arabskich? W jaki sposób przygotować się do takiej rozmowy? Czy jedno spotkanie, czy też trzeba troszeczkę siedzieć nad zbudowaniem relacji i bywać ileś razy w tych okolicach?
Nie, no to relacje, wiadomo, to każdy ten podstawowy podręcznik o jak robić biznes w Dubaju powie o tym, że relacje są najważniejsze. Wygląda to bardzo często tak, że rozmowy wstępne bądź początkowe, jak gdyby samo zainteresowanie, jakieś wstępne rozmowy, wstępne rozpatrzenie jak gdyby pomysłów na zrobienie biznesu, czy jak gdyby oferty, przeprowadza się z osobami na niższych poziomach zarządczych, a to mogą być nacje bardzo różne, od kraju, od Arabów z Lewantu, czyli Syria, Liban, Egipt, przez przedstawicieli już wspomnianego subkontynentu indyjskiego, po osoby, po Europejczyków zachodnich. Więc to jest, czy Europejczyków. Tutaj nie ma reguły, tutaj mamy małe United Nations, Narody Zjednoczone. W Dubaju i w Emiratach mieszkają przedstawiciele 130 krajów i nie ma reguły. Natomiast na pewno decydentem na koniec dnia jest zawsze Emiratczyk. Na pewno żaden biznes nie odbędzie się bez zbudowania osobistej relacji z takim Emiratczykiem i bez zbudowania nie tylko relacji biznesowej, ale także relacji personalnej. Także nic się nie wydarzy w ciągu jednego dnia, nic się nie wydarzy w ciągu kilku spotkań. To jest proces, który trwa miesiącami, można powiedzieć, od wstępnego kontaktu.
To już widzę te walizki pieniędzy, które trzeba mieć po to, aby budować takie relacje.
Tradycyjnie firmom polskim było bardzo ciężko przebić się na rynek lokalny. Z wielu względów. Mała świadomość Polski jako rynku w ogóle dostawcy żywności, bardzo ograniczone wsparcie, jednolita koncepcja tego, jak Polska powinna się od strony eksportera żywności prezentować, brak świadomości marek, ograniczone budżety z wejściem, relatywnie mały rynek tutaj i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bardzo, bardzo świeżym trendem na rynku lokalnym Mówię, to głównie dotyczy żywności suchej i mrożonej. Pojawiły się dyskonty. To jest rzecz, która w Dubaju była praktycznie nieznana jeszcze 5 lat temu. Są 2 czy 3 bardzo agresywne sieci spożywcze, można powiedzieć coś w rodzaju naszej Biedronki za starych czasów, które bardziej agresywnie prowadzą sourcing na różnych rynkach. I tu, można powiedzieć, pojawia się bardzo duża gama produktów polskich, ale no to wszystko zależy od ceny, tak? Jeżeli dzisiaj te produkty są tanie, one są sprzedawane i kupowane. Kiedy z jakiegoś powodu ten balans cenowy się zmieni, te produkty wylecą, zostaną zastąpione czymś innym. Więc z jednej strony relacje, długi termin i budowa pozycji własnej firmy i marki w regionie. Z drugiej strony mogą się pojawić tak zwane w cudzysłowie strzały na rynku lokalnym, ale bez mocnego zakotwiczenia to na wiele się nie zda moim zdaniem.
Mieszka pan w tych okolicach 14 lat. Czy Polska ma jakiś wizerunek?
Wizerunek nie istnieje. Niestety trzeba powiedzieć sobie, że jako kraj nie mamy jasnej strategii ogłaszania się, co reprezentujemy, co możemy sprzedać, z czego powinniśmy być znani, z czym powinna się Polska kojarzyć. I tutaj przytoczę anegdotę i to wydaje się śmieszna, ale jest bardzo prawdziwa. Otóż wielu moich znajomych i w Emiratach, i w Arabii Saudyjskiej ma bardzo mgliste pojęcie nawet, gdzie Polska leży geograficznie, do tego stopnia, że rozmowa wyglądała w ten sposób. Oczywiście wszyscy wiedzą, gdzie są Niemcy. Wiesz, byłem w Berlinie, ostatnio byłem w Pradze na wycieczce. A możesz mi wytłumaczyć, gdzie ta Polska leży dokładnie w tej Europie? Czyli nawet do tego stopnia nie ma świadomości geograficznej, nie ma świadomości lokalizacji kraju. Ta atrakcyjność od strony nawet turystycznej jest bardzo niska, bardzo słabo zbudowana.
No właśnie, i w ten sposób bardzo miękko możemy przejść do tematu Expo. Expo, które z rocznym poślizgiem odbywa się w Dubaju, no, ma ten komponent właśnie promocyjny, pokazania krajów, pokazania społeczeństw, pokazania kultury. No i z tego, co czytam w polskich mediach, również jest ogromny nacisk na to, żeby sprzedać się biznesowo. Czy to się uda, pana zdaniem?
Ja osobiście uważam i będąc gościem Expo chyba od czasów Lizbony, czyli to będzie już pewnie ze 20 lat do tyłu, Expo jako event jest platformą do budowy brandu Polski jako Polski. Tak? To jest miejsce, gdzie można się pokazać, jakby dotrzeć do tej świadomości zwykłego odwiedzającego, czyli przysłowiowego Kowalskiego, który przyjdzie, będzie zaczarowany tym Expo. To Expo tutaj w regionie jest bardzo wyczekiwane, szczególnie w Dubaju oczywiście to roczne opóźnienie Było na początku powodem oczywiście sporego stresu, ale widać sporą ekscytację. Wydaje się, że z powodu tego, że COVID tutaj zdecydowanie wykonał 2, 3, a nawet 4 kroki w tył, będzie to bardzo popularny globalny kierunek turystyczny. Natomiast Expo, moim osobistym zdaniem, to nie jest impreza biznesowa. To jest impreza dla odwiedzającego, to jest impreza rozrywkowa, to jest impreza, w której można promować kraj jako kraj. Natomiast czy promowanie biznesu powinno odbywać się platformami bardziej tradycyjnymi, biznesowymi, takimi jak targi, czy takimi jak imprezy internetowe.
Teraz o pieniądzach, ryzyku i płatnościach. To bardzo częste pytanie do mnie wtedy, gdy rozmawiamy o Arabii Saudyjskiej. Czy oni płacą terminowo? Jak zapewnić sobie szybką płatność w transakcjach eksportowych i jak minimalizować ryzyko? Czy ten problem jest do ogarnięcia? Przed Państwem Janusz Władyczak, prezes Korporacji Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych.
1/4 PKB polskiego to są obroty, które są ubezpieczone. I więc można powiedzieć, że to są rozwiązania, które na chwilę obecną są dosyć szeroko wykorzystywane przez polskich przedsiębiorców. I wykorzystują je zarówno w kraju, w tym obrocie krajowym, jak i właśnie w obrocie eksportowym. Przeważa kraj, to prawda. Natomiast eksport jest bardzo ważnym elementem, coraz ważniejszym dla polskich przedsiębiorstw. I tutaj w dużej mierze też partnerzy, kontrahenci naszych przedsiębiorców wymuszają wręcz, żeby wymiana handlowa, która się odbywa między polskim przedsiębiorcą a nimi, była z tak zwanym odroczonym terminem płatności. Tak, czyli nie płacimy za fakturę wystawioną od razu, nie robimy jakichkolwiek przedpłat, jeśli chodzi o kontrakt, tylko kontrahent płaci nam z odroczonym terminem płatności, to jest czasami 14 dni, ale też bywa 30, 60, 90, albo nawet i więcej. W związku z czym polski przedsiębiorca kredytuje poniekąd swojego odbiorcę, stąd dobrze jest ubezpieczyć taką transakcję i często też zdarza się, że do takiego ubezpieczenia dochodzi też rozwiązanie zwane factoringiem, czyli taki nasz przedsiębiorca, żeby otrzymał szybciej płatność, idzie do faktora i faktor wykupuje fakturę, płacąc mu na przykład 90% całej kwoty i później spokojnie czeka na to, aby ta należność spłynęła od kontrahenta.
Duże firmy na pewno dadzą sobie radę, mają całe stada fachowców, doświadczonych i tak dalej. Natomiast małe firmy, czy małe firmy również mają szansę na A. Ubezpieczenie transakcji, B. Wykonanie właśnie takiej usługi faktoringowej?
Te rozwiązania, które są dostępne, a w szczególności rozwiązania w KUKE, To możliwość ubezpieczania przede wszystkim 201 krajów na całym świecie. Geograficznie to już jest bardzo fajna rzecz. I rozwiązania są tak zrobione, żeby nie tylko właśnie ci wspomniani duzi, tudzież średni przedsiębiorcy, którzy mają wyspecjalizowane działy nawet do tego, żeby prowadzić ubezpieczenie należności i factoring między innymi, ale też i właśnie mali przedsiębiorcy mogli z nich skorzystać. To są w miarę wystandaryzowane i o relatywnie prostych zasadach.
Czy to jest droga usługa? Bo jeżeli transakcja wynosi kilkadziesiąt tysięcy dolarów, powiedzmy, czy euro, to czy opłaca się taką transakcję też ubezpieczać?
Wydaje się, że opłaca się ubezpieczać każdą transakcję. Tutaj stosowane są na rynku dwa podejścia. Albo ubezpieczamy właśnie per transakcja, per kontrahent, czego ubezpieczyciele co do zasady niezbyt lubią. I stąd też drugie podejście, czyli ubezpiecza się cały obrót danego przedsiębiorstwa, niezależnie czy sprzedaje do Polski, czy na eksport. Tego typu rozwiązania, niezależnie o którym podejściu mówimy, są nawet nieporównywalnie tańsze niż późniejsze sam ściąganie niezapłaconej faktury przez samego przedsiębiorcę. Więc tutaj mówimy o, zależnie oczywiście o kraju, o standingu kontrahenta, bo tego typu rzeczy bierzemy pod uwagę. Bierzemy pod uwagę termin płatności też, między innymi na wystawionej przez przedsiębiorcę fakturę. To rozpiętość może być dosyć spora, ale to wszystko zaczyna się od powiedzmy poziomu 0,1% do nawet 2%, ale w krajach tak zwanego mocno podwyższonego ryzyka, do których większość z krajów na przykład Bliskiego Wschodu na szczęście nie należy. Więc jeśli przedsiębiorca sam miałby dochodzić swoich praw, będąc tutaj w Polsce, a dochodzić swoich praw na Bliskim Wschodzie, czyli musiałby albo wynająć specjalną, specjalistyczną firmę, która windykuje tą płatność, nie daj Boże musiałby iść do sądu, nawet w najlepszym przypadku, gdy ma w klauzulę arbitrażu wpisaną w swój kontrakt, to taki arbitraż też słono kosztuje. To są kwoty często powyżej 100 tysięcy nawet dolarów za arbitraż, który i tak jest oczywiście tańszy niż wynajęcie potencjalnej kancelarii prawnej i prowadzenie tego dochodzenia w innym kierunku. Tak więc tutaj, jeśli mówimy o kwocie nawet z 0,5%, jeśli chodzi o pojedynczą taką transakcję, bo one są zawsze, te pojedyncze są zawsze droższe niż całe ubezpieczenie całego portfela, no to to są kwoty o wiele, wiele niższe niż te koszty, które musiałby przedsiębiorca wyłożyć, gdyby nie miał tego ubezpieczenia. Poza tym w kosztach tego ubezpieczenia właśnie jest ta darmowa windykacja należności, monitorowanie ryzyka, czyli ustawicznie monitorujemy to, czy dany kontrahent, czy jego sytuacja się nie pogarsza i dajemy znać naszemu eksporterowi, słuchaj, coś się z twoim odbiorcą dzieje, uważaj. No i później przede wszystkim następuje wypłata szkody, tak? Czyli Po określonej liczbie dni, jeśli ta płatność nie schodzi, a proces windykacyjny się nie powiedzie, wówczas wypłacamy szkodę, czyli przedsiębiorca ma swoją kwotę na swoim koncie. Tak więc płynność przedsiębiorcy nie jest w żaden sposób zakłócona.
Z Pana punktu siedzenia bardzo dobrze widać, jak zmienia się polski eksport. Do niedawna statystyki były dosyć bezwzględne i było wiadome, że większość tego eksportu to tak naprawdę robią firmy z zachodnim kapitałem, że te, które mają polskie korzenie, no nie mają takich szansy, nie mają takich umiejętności, nie mają, nie mają, nie mają. Czy coś w tej materii się zmienia?
Wolumenowo można powiedzieć, że nie za bardzo, tak to nadal niestety przeważają firmy z kapitałem zagranicznym, ale polscy przedsiębiorcy dosyć dobrze się uczą od tych firm też, obserwując, działając z nimi. Tak więc to, co na pewno jesteśmy w stanie, my jako spółka, która ubezpiecza 70 miliardów obrotu rocznie, jesteśmy w stanie zaobserwować, że nasi przedsiębiorcy zaczynają rozglądać się za innymi rynkami zbytu niż tylko i wyłącznie Unia Europejska. To oczywiście zawsze pozostanie dla nich tak zwany główny rynek zbytu, dosyć bliski, zawsze można podjechać samochodem, niekoniecznie nawet lecieć oczywiście samolotem i w miarę zrozumiały dla nas rynek. O tyle wydaje się, że zaczynają być coraz bardziej popularne rynki takie jak chociażby rynki Azji Południowo-Wschodniej, rzeczony Bliski Wschód. To są rynki, które widzimy, że rosną, jeśli chodzi o popularność. Podobnie Północna Afryka. Na chwilę obecną to, czego na pewno nie widzimy i tutaj trochę żałujemy, to jest Ameryka Łacińska. To jest też spowodowane tym, że jest dużo tego ruchu turystycznego do tych regionów. Dubaj tak stał się bardzo popularny. Idealny rynek, cały rynek Bliskiego Wschodu do tego, żeby sprzedawać do niego, ale też za jego pośrednictwem do krajów azjatyckich oraz na całą Afrykę. W związku z czym tutaj liczymy na to, że to zainteresowanie, które widzimy już na chwilę obecną, tylko i wyłącznie wzrośnie.
Naszym gościem był Janusz Władyczak, prezes Korporacji Ubezpieczeń Kredytów Eksportowych, a wcześniej odwiedzaliśmy Dubaj w towarzystwie Bartka Znojka, międzynarodowego konsultanta mieszkającego tam od 14 lat. Dziękuję Państwu za uwagę. Mam nadzieję, że podcast dał Państwu choć trochę wiedzy i rozwiał niektóre wątpliwości. Małgorzata Przedpełska-Bieniek, Andrzej Rewak i Antoni Mielniczuk przygotowali tę audycję. Mój adres internetowy antoni.mielniczuk@mortimerblum.com. Do usłyszenia.